Siemano, witam was w kolejnym odcinku FIFA 23 Ultimate Team. A już dzisiaj powiedziałem bardzo śmieszny żart. To dziękuję wam, widzimy się jutro o 6:30 na odcinku, gdzie zobaczycie tą paczkę z ikoną. Przetestowałem gnojka z Barcelony. Ousmane Dembele w wersji Winter Wildcard. Al Owajaran mnie zmylił. Wychodzi sam na sam, ale nie trafia, nie trafia, a jednak trafia. No i jak widzieliście po wstępie, otworzyłem dzisiaj paczkę z ikoną 88+ po raz trzeci. Ta paczka się wczoraj odświeżyła na 24 godziny, więc macie czas tylko do dzisiejszego wieczora, żeby ją wykonać. Ja to zrobiłem wczoraj na streamie. Moje dotychczasowe paczki to był Cafu oraz Ballack. Czy w trzeciej paczce oddało, czy jednak zupełnie nie? Zobaczcie sami. Przepalamy pierwszy składzik na ikonę. Bierzemy ten najdroższy, leci przyjaciel Ballack i przyjaciel Cole. No on trochę zagrał, ale od jakiegoś czasu już jednak jest tam gdzieś pomijany przeze mnie, dlatego przepalamy najdroższy skład. Także złota paczka premium. Nic nie ma. O, mamy ekran albo walkout. Dania, to nie. Dobra, paczka piłkarzy Electrum Prime. Ekrany, świetnie, minimum ekrany. Hiszpania, LP, jest to Munia 184, nice. Dobra, jeszcze jedną pakę za 50k otwórzmy sobie. Jakieś ekrany, coś takiego mile widziane. Pff, są fajne paczki. I jeszcze jedna paka za 50k za Rivalsy i walkout! Anglia, PO, Trent. Dobrze go przepaliłem przed chwilą. Chyba. A jak nie, to zaraz go przepalę. Coś jeszcze w środku. Osimhen. O, nie przepaliłem go. Ale dobra, już mamy tutaj kozaków do przepałki. Dobra, kolejny skład przepalamy. Leci Di Maria, który mi się gra źle. Statystyk też nie ma jakiś super, także bez skrupułów przepalamy go po prostu. Ostatni składzik na ikonkę. Leci kilka czerwonych kart, leci Trencik, no i zresztą sami widzicie, kto leci. I mamy! Ikona zrobiona. To dziękuję wam, widzimy się jutro o 6:30 na odcinku, gdzie zobaczycie tą paczkę z ikoną. Zobaczmy, jakie będą wróżby. O, wróżby. Pierwsza paczka wróżba, Chorwacja. Absolutnie to nie była ta paczka z wróżbą, to nie była ta paczka z wróżbą. Niemcy. Lothar Matthäus. Lothar Matthäus i ja jestem zadowolony. Lecimy. Poleciała chyba. Poleciała, dobra, paka z ikoną poleciała. I ta paka z ikoną jest dla Cygana, a także dla Kacpra, którzy wczoraj sprezentowali masę, masę subów na Twitchu. Także jeszcze raz panowie dziękuję i ta paczka jest dedykacją dla was. To co? Hat-trick. Puskas. Miałeś szansę przyjść wcześniej. Masz szansę przyjść teraz. Prime Puskas. No to nie jest Prime Puskas. No to zobaczmy Drogbę. No i teraz przyjaciel PLK Damiana, Szewczenko. To też nie jest, ale tutaj mamy też drugiego przyjaciela PLKD, oczywiście z Walii. To też nie jest przyjaciel PLKD. Świetnie, dobra, lecimy dalej. Szwecja. Szkocja, Kenneth. Też nie jest to Kenny Dalglish. Serbia. Polska, Portugalia, to na później. Lew Jaszyn, Prime Lew Jaszyn W. Szkoda. Meksyk. No Irlandia, nie? Nie to, żebym oczekiwał teraz czegoś dobrego, ale miło by było. Ale coś czuję, że dzisiaj takie gówno wpadnie. Irlandia Północna. Nie. Dania. Finlandia.
Świetnie. Też nie ma. Na C. No jeszcze są Czechy, Chorwacja, Szuker. Oj, znowu Orsic, ty głupi kurde skurczybyku. Znowu się nabrałem przez niego. Czechy. Jest. Dobra, i ostatnie, Bułgaria. I topka. Tak jest, mamy. Argentyna. Nie ma, nie ma, to jest wypożyczony Crespo Moukoko. Dobra, wyrzućmy ją, wyrzućmy tą Anglię. Jest! Nie ma Anglika, nie ma Anglika znowu, ludzie, nie ma Anglika. Dobra, Hiszpania. Jedyny z nich to chyba Butragueño Prime. Xabi Alonso. I to jeszcze w mid. No, było blisko dobrego trafu, nie? No było blisko, no. No cóż, no. <laughs> Nie zawsze siada, nie? No a więc jak widzieliście, no nie oddało tym razem. No niestety nie oddało, trafiliśmy Xabiego Alonso i myślałem nad tym, że czy dać gameplay do tego odcinka, który nagrałem bezpośrednio po trafieniu ikony Xabiego Alonso. I stwierdziłem, że jednak nie, przetestujemy sobie w dzisiejszym odcinku zupełnie inną kartę, na którą miałem chrapkę już tydzień temu, jednakże jego cena tak wywindowała do góry, że odechciało mi się go kupować. Natomiast teraz cena jego trochę spadła i go kupiłem. Ousmane Dembele w wersji Winter Wildcard. No i wleciał niby na pozycję napastnika, choć tak naprawdę może jak się część z Was domyśla, będzie on grał na lewym skrzydle i w trakcie meczu po prostu będę go zamieniał razem z Mbappe. Planuję jeszcze kupić Ferlanda Mendiego Winter Wildcard, natomiast po prostu czekam, aż mi się wszystkie karty sprzedadzą, a mianowicie te informy, które zainwestowałem. Wydaje mi się, że jestem na naprawdę delikatny plus. Także okej, nie jest to też jakiś nie wiadomo jaki plus, po prostu delikatny plusik jest. No i tutaj czekam, aż te karty się sprzedadzą, plus ci Joselu, a tych gości to raczej wiem, że oni się nie sprzedadzą, więc ich sobie squickselluję po prostu. W ten oto sposób myślę, że te 700 tysięcy zbiorę i jak zbiorę, to od razu go kupuję, bo wydaje mi się, że teraz, czyli na moment, kiedy nagrywam, czyli 20:30 w czwartek, jest dołek. I zrobimy coś niesamowitego, ponieważ w czwartek zagramy w Rivalsy, ponieważ tak naprawdę nie mam już w co innego grać. No a gramy w lidze elitarnej, także to będzie naprawdę dobry sprawdzian dla Dembele i mam nadzieję, że będę po prostu z niego zadowolony. Także oczekiwania jakieś mam. Z drugiej strony jest Jairzinho, który też to napędza. Tutaj mamy Van Dijk'a. Wow! Pierwszy raz gram na Toty defensywnego. Już grałem na Toty Karima Benzemę, grałem już na Toty Courtois. No i teraz mamy kolejny sprawdzian, a mianowicie Toty Van Dijk. No chyba najlepszy obrońca, jaki jest w tej drużynie. No graliśmy jego złotą kartą już w tym roku i była dobra, nie ma co mówić. Na początku gry graliśmy jego złotą kartą. Oj, no i tutaj mój błąd, Skater nam strzela pierwszą bramkę <laughs> złotym Messi, Boże, ale wstyd. No i niestety Dembele już za szybko uciekł i kto to jest? A to był chyba Bruno Guimaraes, no nieźle, nieźle. Tutaj mamy naprawdę meczyk na fajnym poziomie, więc tym bardziej będzie to dobry sprawdzian Winter Wildcard Dembele. Driblingu mu brakuje jakoś dziwne, bo Dembele driblingu, żeby brakowało... No cóż, no najwyżej po prostu damy mu jakiegoś motorniczego czy coś takiego, co mu podwyższy ten dribbling trochę.
I Dembele, Dembele i uwaga, Dembele i Van Dijk to blokuje, ale Casillas, wow, co za błąd tak naprawdę. Myślałem, że on to na luzie złapie. Dembele, ładnie, no i Van Dijk, Boże, to będzie masakra, no on wszystko będzie łapał ten Van Dijk. Już złoty, złoty Van Dijk szczerze dalej jest dla mnie dobry. A co mówić taki Toty? No ale jednak złoty Mendy jest lepszy niż złoty. Aha, okej, ciekawe. O, dobrze, że chociaż Van der Sar to obronił, bo byłem w szoku, że tak łatwo przeszedł mi Cafu. I Dembele jeszcze. Uwaga, Jairzinho. Jairzinho, piękna asysta od Dembele i mamy 1-1, super. No i Al Owajaran wychodzi sam na sam, ale nie trafia, nie trafia, a jednak trafia. Kurde, ten QL naprawdę ma dobre odbiory, ja jestem w szoku, ale on na razie chyba ma więcej odbiorów niż Van Dijk Toty. <laughs> I dobra piłka do Mbappe, Mbappe, Mbappe i mamy 2 do 2. <laughs> Jezu, dwie pomyłki, masakra jakaś. I kolejna asysta Dembele. No i super. I dobrze do Jairzinho. Jairzinho, już tutaj widzę tego Van Dijk'a. O kurde, ale jeno, już zwykły złoty Mendy jednak mnie zatrzymał. I teraz Dembele jeszcze, jeszcze Dembele. Dembele ładnie. Jairzinho i nie ma gola, Puskas nie ma gola i Jairzinho nie, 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 przestraszyłem się tego Van Dijk'a, to ty po prostu się przestraszyłem, wystarczyło, że stanął koło mnie. Dobrze Cafu, dobrze z tą arabską parówą. Dembele, pięknie, Dembele, nie ma bramki, Boże, Dembele, co żeś ty odwalił, wszystko zrobił perfekcyjnie, Van Dijk to ty zostawiony, ale gola to nie było niestety. Uwaga, na zielonym, ale jest Van der Sar, który szczerze mówiąc w ostatnich odcinkach, w ogóle w ostatnim czasie zaczął bronić, co mnie bardzo cieszy. Dembele, pum. Dobrze, Dembele, jeszcze, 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 aj, karny, karny, Dembele sprokurował karnego. Wow, no to strzelmy nim gola. Dembele, po prostu zasługujesz, żeby mieć szansę to trafić. Dawaj, Ousmane Dembele. I uwaga, lewo. Pięknie, Dembele z pierwszym golem, także na razie bardzo dobry mecz w jego wykonaniu. 500 tysięcy, naprawdę było warto po prostu tyle wydać na razie na tego Dembele, bo gra mi się nim cudownie. A to jest dopiero pierwszy mecz, jak ja jeszcze bardziej go wyczuję, przecież ta karta będzie po prostu rządzić. Pięknie Dembele, dalej. I uwaga, Dembele, no to już Van Dijk podjechał, o Jezu, on w ogóle, Van Dijk podszedł i wytrącił z równowagi Dembele. I Puskas z dystansu, oj, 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 no prawie no. O którym jest teraz, była mowa i Dembele w środek bramki, Dembele strzela gola, nie, tak, gol, ej, myślałem, że spalony ostatecznie, jednak nie dotknąłem tej piłki. No, generalnie taktyka gościa to granie na Al-Owajarana i po prostu kliknięcie R2 i później kółka, jak już będzie koło bramki. Także zbyt skomplikowany rywal nie jest, natomiast mimo wszystko no jest to dosyć trudne do obrony, zwłaszcza jak ten gościu ma Al-Owajarana. Tutaj ładnie Dembele. I teraz pięknie do Puskasa, co za piłka od Mbappe.
Ej, a czy nie? No dobra, nieważne. O Jezu, ale błąd. I Jairzinho, ale tutaj gościu strasznie to skopał. Się jakoś, no speszył się chyba się speszył i mamy. Koniec tego spotkania. Szczerze, bardzo dobry występ Dembele i już się nie mogę doczekać, aż zagram nim kolejny mecz, który nie będzie w tym odcinku, zagramy sobie oczywiście dzisiaj na streamie. Także nie pozostaje mi nic innego jak zaproszenie Was po prostu na dzisiejszego streama, o której godzinie jeszcze nie wiem, wydaje mi się, że koło 20 otworzymy sobie koło 100 paczek na całą drużynę Toty plus Toty nominacje. Także zostaw followa na Twitchu, żeby Cię ten stream nie ominął, a ja dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego razu i siema.